Drodzy zgromadzeni we wspólnocie, pochodzę z rodziny katolickiej jako jednego z głównych odłamów chrześcijaństwa. Pod względem wywiązywania się z obowiązków katolika, chrześcijanina, w domu rodzinnym panowała całkowita tolerancja. Była modlitwa, był śpiew, dom był otwarty dla ludzi. Czciliśmy Boga, Jego jedynego Syna Jezusa, który umarł za grzechy i zmartwychwstał. Nie starałam się wgłębiać i rozważać czynów Jezusa, tak znaczących dla chrześcijanina. Nie studiowałam Biblii, nie poznawałam Słowa Bożego. W odpowiednim czasie i kolejności przyjęłam wszystkie sakramenty. Uważałam, że moje szczęście, poczucie bezpieczeństwa, stabilności, wolności osiągnę w trwałym związku, wykształceniu i pracy zawodowej. Moje życie osobiste potoczyło się inaczej, bardziej skomplikowanie. Byłam 3 razy w legalnych związkach małżeńskich, z których 2 wcześniejsze związki rozpadły się dość szybko. Ten czas oceniam w milczeniu. Kiedy zostałam z dwójką małych dzieci sama, dalej preferowałam swoje zasady. One zapewniły mi podstawowe warunki życia. Poza tym szukałam wsparcia w kościele katolickim, gdzie mój syn był ministrantem, a potem lektorem. Byłam dumna ze swoich dzieci, dobrze się uczyły i nie sprawiały mi problemów wychowawczych, dopóki nie dorosły. Nastały dla mnie trudne chwile. Przestałam sobie radzić z dorosłym synem, jego nałogiem. I tu łaska Boga była wielka, bo pojawił się ktoś, z kim wspólnie przez te ulotne dni, które Bóg dał nam pod słońcem, w wielkiej harmonii, porozumieniu przeżyłam 27 lat. A kiedy zmarł, mogę tylko powiedzieć: Boże, tak żal. I znowu stałam się bezradna, a problemy narosły. Straciłam grunt pod nogami. I jako osoba grzeszna modliłam się i zadawałam Bogu pytania. Dlaczego tak? Dlaczego mnie to spotyka? Jezus mi odpowiadał: dałem ci Ducha Świętego, w nim szukaj pocieszenia. Sęk w tym, Panie Boże, że ja nie chciałam już być dzielna, rozumna, wnikać w swoją głębię, aby umacniać swoją pobożność. To trudne.
Nie chciałam już się bać. Dość było lęku w przeszłości. W kościele nie czułam się wyciszona. Jakiś czas moim kościołem stał się Kościół Narodowy, dopóki nie trafiłam w to miejsce, gdzie jestem teraz. Tu usłyszałam Ewangelię z wyjaśnieniem, interpretację i nauczanie według Słowa Bożego. Tu usłyszałam, że Jezus mnie kocha. Poprzez modlitwę w oparciu o Biblię moje postrzeganie Chrystusa zaczęło się zmieniać. Z perspektywy czasu zrozumiałam, że poprzednie życie duchowe polegało na religijności i dawałam temu wyraz, wykonując określone praktyki religijne. Natomiast brakowało pobożności i poznawania dogłębnie Słowa Bożego. W przeszłości, licząc tylko na swoje możliwości i siły, dokonywałam złych wyborów. Dlatego zdecydowałam się zawierzyć swoje życie Jezusowi i dać Mu kontrolę nad Nim. Chcę przyjąć chrzest, wyznanie osobistej wiary w Chrystusa jako swojego Pana i Zbawcę. Chrystus powiedział: wierzcie w Boga i we mnie wierzcie, ja jestem drogą, prawdą i życiem. Ja Jemu wierzę. Osiągnęłam spokój wewnętrzny, przestałam się bać. Potrafię czerpać z życia radość i dzielić się nią. Jezus daje mi nadzieję, że poradzę sobie z trudnościami, a te, które nie mogę udźwignąć, proszę Jezusa, mojego przyjaciela, aby się tym zajął. Przystępuję do chrztu z pokorą, chcę się narodzić z wody i ducha. Miałam na to 6 minut. Mam nadzieję, że się zmieściłam. <laughs> Dziękuję.
Danusiu, to samo pytanie to jest zadam. Słyszeliśmy twoje świadectwo, ale chcę się jeszcze upewnić. A czy wierzysz, że wszyscy ludzie zgrzeszyli i brak im Bożej chwały i są usprawiedliwieni za darmo w Chrystusie Jezusie przez odkupienie, przez Jego krew? Danusiu, ponieważ też publicznie wyznałaś swoją wiarę w Pana i Zbawiciela, Jezusa Chrystusa, ja ciebie teraz chrzczę w ślad za nakazem apostolskim w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Czekaj, usiądź na chwilę.
Chwalcie Pana ze mną dziś, wysławiajmy wspólnie Jego.